Kuba, to był najbardziej pracowity sezon w twojej dotychczasowej karierze?
Myślę, że tak, myślę, że tak, na pewno gdzieś za niedługo zobaczę, ile zawodów objechałem, bo to tam gdzieś zawsze w październiku podliczają wszystkie, wszystkie zawody, co były w sezonie, więc myślę, że będzie ich na pewno sporo.
To będzie rekord pewnie w swojej karierze, a jeśli chodzi o same osiągnięcia, też chyba najlepszy sezon.
No tak, trochę tych pucharów z pierwszymi miejscami zdobyłem w tym sezonie. Brązowy kask, udało się wyjechać do biegu w, w Seku, w Łodzi, wygrać eliminację Mistrzostw Europy, w finale zająć piąte miejsce w ex aequo z Frankiem.
Poznałeś też dużo nowych torów, to chyba też bezcenne doświadczenie.
Tak, to na pewno. Trochę tych torów poznałem zagranicznych, na Nagyhalasz czy, czy w Żarnowicy. Bardzo fajne tory, trochę popodróżowaliśmy po świecie.
Nie można tego sezonu spisywać na straty, bo tych trofeów, które tutaj chociażby widzimy w klubowej gablocie, przybyło, bo jest brązowy medal Młodzieżowych Mistrzostw Polski Par Klubowych, Drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów, ty indywidualnie, jak wspomnieliśmy, brązowy kask, nazbierało się tego trochę.
No trochę się nazbierało. Drugi rok z rzędu brązowy, brązowy medal w D M P J-ach. W przyszłym roku pojedziemy już o złoto, więc oby się udało.
Co zrobić, żeby takich wyskoków jak w meczu z Grudziądzem było więcej w przyszłym sezonie, żeby to był taki ustabilizowany sezon na takim poziomie?
Mecz w Grudziądzu to był dzień, w którym wszystko przypasowało jak należy, czyli ja gdzieś tam się głowa dobrze pracowała, sprzęt nie zawiódł, tylko naprawdę byłem bardzo szybki ze startu i po trasie. Puszczałem sprzęgło i jak wszyscy mówią, jak wygrywać start, to żużel jest dużo łatwiejszy. Z pierwszego łuku już wyjeżdżałem pierwszy, więc tylko dobre ścieżki obierać i tyle.
To krótkie wakacje i w listopadzie z powrotem do pracy?
Myślę, że tak. Myślę, że gdzieś tam dwa tygodnie urlopu się przyda jak najbardziej i potem wracamy na siłownię, bieganie, cross i nowy sezon.
Szybko ta zima zleci pewnie.
To na pewno zima bardzo szybko przyleci, jak tam gdzieś się trenuje dwa razy dziennie przez cały tydzień, to jest co robić i ten czas naprawdę ucieka tak samo jak w sezonie.
A jesteś tak troszeczkę już koniec sezonu zmęczony tym sezonem, czy gdzieś tam chciałbyś już odpocząć?
Tak, już takie dwa, trzy tygodnie mam, gdzie naprawdę jestem zmęczony i, i już w sumie można powiedzieć, że fajnie, że się <laughs> kończy ten sezon. Wiadomo, że za miesiąc będę już tęsknił, ale no wiadomo, że też gdzieś człowiek ma prawo się zmęczyć, tak? Nie jesteśmy gdzieś tam robotami, też jesteśmy ludźmi, też możemy się zmęczyć i odpoczynek się należy.